Cześć, witajcie. Ja jestem Wojtek, a to jest pierwszy podcast na kanale GameWeather. W pierwszym odcinku omówimy sobie, co będzie w nowym Hitmanie, co chcemy w nim zobaczyć i ogólnie takie rzeczy związane właśnie z tą częścią, która będzie miała premierę już 11 marca. Dużym, dużym skandalem w świecie ogólnie gier był fakt, że Hitman będzie podzielony na epizody i będziemy mieli dostęp tylko do prologa i do pierwszej mapy, jaką jest Paryż w dniu premiery. No więc tego Hitmana możemy kupić albo w całości za 50 euro, albo w przedsprzedaży Hitman Intro Pack, czyli za 13 euro. Za 13 euro dostaniemy Hitmana, pierwszą lokację, jaką jest Paryż, i prolog, który podejrzewam, że ten prolog już był w becie, bo grałem w betę i prolog jest świetny. Oczywiście jak można to nazwać, nie wiadomo jaką niespodziankę nam zrobią. I co miesiąc będą pojawiały się nowe części, znaczy nowe lokacje.
You were always the best. Nobody ever came close.
Pierwsza lokacja to oczywiście Paryż we Francji, następnie dostaniemy Włochy, później Maroko, Tajlandię, Japonię oraz USA.
You define the art, and it defines you.
Co skłoniło twórców do takiej decyzji? Ja podejrzewam, że w sumie gdzieś usłyszałem w jakimś wywiadzie, że chcą w ten sposób, żeby gracze docenili jedną lokację, zamiast przechodzić wszystko od razu w jedną noc, przejść całą grę, tylko żeby docenili te lokacje, bo twórcy zapowiadają, że to jest bardzo starannie zrobione i w sumie widać to po trailerach i takich gameplayach, więc ja czekam ze zniecierpliwieniem i na pewno na każdym poziomie trudności będę przechodził ten jeden poziom, bo na razie mam zakupiony tylko jeden.
Your actions have changed the world. Powerful men have fallen by your hand, but by the same token, others have risen. Do you realize what kind of world you've been shaping? Does the eye see air? Does your handler?
Hitman zadebiutuje na platformy Xbox One, PlayStation 4 i PC-ty.
I live in that world.
Oczywiście w dniu premiery będziemy mogli kupić tylko w formie cyfrowej, co dla niektórych i w sumie dla mnie też jest strasznym, strasznym, bo ja lubię po prostu kolekcjonować gry, lubię je mieć na półce, a tak cyfrowo to trochę tak średnio.
I have seen the consequences. I have felt the cost. That's what defines me.
Mamy różne zestawy. Wspomniałem już o dwóch pierwszych, czyli Intro Pack i Full wersja, ale mamy również edycję kolekcjonerską, która prezentuje się tak i według mnie jest świetna, bo figurka wygląda rewelacyjnie.
Hi guys, we're going to be unboxing the Hitman Collector's Edition today. I'm Kelsey, merchandise. So this is a statue. Yeah.
W sumie ten krawat i ta spinka to taki sentymentalnie bardziej, bo wiemy, Hitman ma czerwony krawat i tą spinkę chyba, chociaż
The Hitman tie and tie clip. So obviously you're also going to get the game, right?
You're going to get a digital download code.
nie jestem pewny. Dostajemy jeszcze talon, taki kartonik z grą, z kodem, tak żeby poczuć, że mamy pudełko takie pseudo.
That means you get everything that comes out on the 11th when we launch. That's the prologue level, plus Paris. And then as we go further into the year, you get access to Italy and Marrakesh, Thailand, United States, and the
I mamy jeszcze artbook 60-stronicowy, I ogólnie takie fajne pudełko, które przedstawiona jest oczywiście figurka.
And in all of that is included, all of those will released throughout the year. And I think we should also say that the PS4 version
Figurka też jest świetna, jak już wspomniałem. Ten Hitman siedzący z tą bronią wygląda, że jest zrobione naprawdę profesjonalnie i będzie to chyba jedna z lepszych takich figurek dodawanych do edycji kolekcjonerskiej.
is on all three platforms, PS4, Xbox One, and PC. Of course, if you pre-order, Blood Money is announced, plus
Mi na razie chyba najbardziej podobał się Batman z edycji kolekcjonerskiej Batman Arkham City.
Look closely. In the shadows, there is violence. In Morocco, a banker meets his end.
I co tam jeszcze fajnego było? I figurka Lara Croft, która też jest świetna.
Gino loses his line of credit, and a rat burns out in the street.
Albo jeszcze Aiden Pearce z Watch Dogs, to jest też bardzo świetna, bardzo świetna figurka.
Two men die, and a military coup is averted. In San Diego, an informant is killed in an accident.
Dobra, dalej. Zapowiedziano również na imprezie PC Gamer Weekender wsparcie dla DirectX 12 na PC-tach.
A microfilm goes missing, and the mafia trial is cancelled for lack of evidence. In St. Petersburg, an ex-KGB officer is assassinated.
Jak ktoś nie wie, że DirectX 12 to jest taka biblioteka, na której gry lepiej będą chodzić i będzie lepsza grafika i tak dalej.
A terrorist is found dead in Sicily, and a nuclear arms deal is foiled.
Full rewelacja, realistyczne to jest bardzo.
Read between the news feeds, follow the money, join the dots.
I no ja już nie mogę się doczekać.
There is a world beyond doors where economics and luxury collide with violence and crime.
Ja już grałem w betę. Beta miała premierę 12 marca na PlayStation 4, tydzień później beta była na PC-tach.
Contract by contract, professional killers shape the world you see.
I ostatnio nawet do PlayStation Plus została za darmo dodana dla graczy, którzy posiadają PS Plus.
From brutal managers to ruthless professionals to silent assassins, masters of their craft whose work goes completely unseen.
I nawet mój kolega grał w nią na PlayStation 4 i mówi, że jest spoko.
They hide in transit, strike in secret. Their window of opportunity is critical, their execution perfect.
W sumie ja też grałem i też uznaję, że jest spoko, oprócz chodzenia, bo to...
They use the finest tools to hunt the greatest game.
Znaczy strzelania. Strzelanie jest koszmarne, o tym trzeba powiedzieć na starcie.
They are meticulous, they are resourceful, they are creative and untraceable.
Chociaż Hitman nie skupia się głównie tylko na strzelaniu, lecz na cichym zabijaniu, bo oczywiście wiemy, że Agent 47 jest cichym zabójcą, tak jak podtytuł drugiej części.
We live in a world of assassination,
I on to robi profesjonalnie i jest dobry.
and once you know, there's no going back.
Dobry w tym, co robi, tak można powiedzieć. Trzeba też wspomnieć o tym, że to jest restart serii. Znaczy nie do końca taki restart, tylko jakby cofnięcie się w czasie, zapomnienie o poprzednich częściach. Bo oczywiście Absolution widzimy, że Agent 47 jest stary, po 50 i no za długo już nie będzie zabijał ludzi. No wiemy, o co chodzi. No to zrobili restart. W sumie ja się cieszę, że to jest restart, bo ma być to połączenie mechaniki z Hitman Absolution i połączeniem rozgrywki, fabuły, w sumie tego, co było w Krwawej Forsie, bo Krwawa Forsa jest po prostu idealną częścią Hitmana, chociaż nie licząc mechaniki, ale fabularnie i lokacje i tak dalej, to jest taki mega klasyk, który ja bardzo lubię. Gra będzie chodziła na silniku Glacier 2, tym samym co jest Hitman Absolution i no wymagania różnią się bardzo od tych z Hitman Absolution, bo minimalne wymagania sprzętowe na PC-ty to Windows 7 64-bitowy, procesor Intel Core i5 2500K, 3,3 GHz, jeszcze tam AMD Phantom 2 X4940, RAM 8 GB, karta graficzna GTX GeForce 660. Ja mam 750 Ti, myślę, że da radę i no powinno działać dobrze. W sumie na becie jakoś spoko mi się grało, więc nie powinno być z tym większych kłopotów, problemów. Co do trailerów, ogólnie jest kanał na YouTubie Hitman, który bardzo polecam, bo wrzucają tam właśnie zwiastuny, które są genialne. Mi się najbardziej podobał ten we Włoszech, ta muzyka, taki klimat jest. No, polecam. Ostatnio też uraczyli nas nowszym zwiastunem, który prezentuje ogólnie, jak ta gra jest rozbudowana, jakie ma możliwości i tak dalej. Więc mi się to bardzo podoba i czekam naprawdę ze zniecierpliwieniem na tego właśnie Hitmana. Pozostaje mi tylko czekać do 11 marca i proszę, żeby nie przenieśli tej gry, bo jak wiemy, gra najpierw miała być na początku grudnia, ale przeniesiono na marzec. I modlę się też, żeby ten port był dobry i nie był zepsuty, bo tego już nie zniosę. Bo oczywiście pecetowcy zawsze są w tyle za konsolami w kwestii optymalizacji. To by chyba było na tyle takich informacji. Jeżeli chcecie więcej takich podcastów, możecie zachęcić w komentarzach i ogólnie skomentować coś. Ja się z wami żegnam, zapraszam was na stronę. Cześć.